Witam serdecznie w wędkarskiej szkole portalu marfish.pl Wędkarstwo i przygoda. Dzisiaj nieco odmiennie, nieco inaczej. Zazwyczaj pokazywałem w tej szkole jakieś swoje stare pomysły, swoje sposoby na łowienie ryb, na wiązanie zestawów, na przygotowywanie przynęty, zanęty, kulek proteinowych, ciast itd., itd. Tym razem inaczej, a to wszystko za sprawą naszej koleżanki, wędkarki Kasi Wojtczuk, która zapytała mnie, jak dodać zapach goździków do kukurydzy. Znalazłem takie stare goździki. Jak ktoś nie wie, jak one wyglądają, nie wiem, ile to ma lat. Jak ktoś nie wie, jak one wyglądają, nie chciało mi się lecieć do sklepu. A jak one wyglądają, to proszę bardzo, wyglądają właśnie tak. Tak wyglądają goździki. Kasia zapytała mnie, jak goździkami, no takimi twardymi nasionkami urozmaicić kukurydzę. Nie wiem. Pytam Was, jak to zrobić. Ale przy okazji tego pytania Kasia podsunęła mi dwa pomysły, jak dodać zapach na przykład wanilii, czy też czosnku do kukurydzy. Popatrzcie, jak to Kasia wymyśliła, jak Kasia to robi. Odsączamy z puszki ten sok, który w nim jest. Ten płyn z kukurydzy. Tak jeszcze na marginesie, czy jak jesteście nad wodą i korzystacie z kukurydzy, to wylewacie ten sok? A może by tak go dodać do zanęty sypkiej? Przecież to jest idealny, idealny zapach. Kapitalny, prawie boster. Szkoda go wyrzucać. Dobra, mamy kukurydzę. I teraz na początek dodamy do tej kukurydzy. Dodamy do tej kukurydzy co?
Czosnek. Jak to zrobić? Kasi pomysł wygląda w ten sposób. Na początek musimy czosnek rozdrobnić. Ja użyję do tego specjalnego narzędzia, takiego kuchennego. Wielu z Was go zna. No, musi tam wejść dokładnie do środka. Wyciskamy ten czosnek. Jak widzicie, on się bardzo dobrze tam wyciska za pomocą tego urządzenia. Nawet sok z niego wypłynął, wytrysnął. To wszystko zatrzymałem w misce. Mam czosnek. Do tego czosnku teraz dodam olej. No nie będę przesadzał tutaj z ilością. I w tym oleju dobrze ten czosnek razem z tym olejem dobrze wymieszam, tak żeby cały olej przeszedł zapachem czosnku. No, powinniśmy nad tym mieszaniem jeszcze popracować troszkę dłużej, ale szkoda, szkoda antenowego czasu, że tak powiem. Słoiczek i dodajemy do tego kukurydzę. Do tego słoiczka wsypujemy kukurydzę. Nie widać tego, co robię. Ok. I do kukurydzy dodaję teraz ten olej zmieszany właśnie z czosnkiem. Zapach czosnku teraz przejdzie dokładnie na kukurydzę, zamieniając jej zapach właśnie w taki kukurydziany, przepraszam, czosnkowy posmak. Tak to wygląda. Całość oczywiście dokładnie wymieszamy. Zostawiamy to wszystko na kilka godzin w lodówce. Możemy to zrobić wieczorem i rano śmiało możemy wybrać się na ryby z kukurydzą czosnkową.
Kukurydza czosnkowa. Uwierzcie mi, zapach jest bardzo <laughs> intensywny, bardzo mocny. Spróbujemy? Ja spróbuję. Lubię zarówno czosnek, jak i kukurydzę. Idealnie to się wszystko skomponowało. Jeden zapach w drugim zapachu. Jedna rzecz z drugą rzeczą. Czosnek z kukurydzą to myślę, że dobry pomysł. A teraz pytanie, jak dodać do kukurydzy, tej puszkowej, na przykład zapachu wanilii, a może jakiegoś innego zapachu? Ja znalazłem u siebie w domu tylko jedną fiolkę z olejkiem takim spożywczym. Nie mam wanilii w domu, tak się złożyło, że nie udało mi się jej znaleźć. Nie chce mi się lecieć do sklepu. Mam natomiast zapach migdałowy. Jak według Kasi można dodać zapach właśnie olejku do ciast, do samej kukurydzy? Popatrzcie. Czosnek to czosnek. Zrobiony. Ale jak dodać do tego zapachu na przykład wanilii, czy jakiegoś innego aromatu, który znamy w kuchni, tak jak w moim przypadku migdałów? No, sprawa jest też bardzo prosta. Cukier waniliowy możemy rozpuścić w wodzie i wlać do słoiczka z kukurydzą. Natomiast olejek, tu już sprawa jest dużo prostsza. Dodajemy parę kropel. Pamiętajmy, że to jest bardzo mocny koncentrat, żeby nie przesadzić z tym zapachem. Uwierzcie mi, lepiej czegoś nie dodać, lepiej dodać czegoś mniej niż więcej. Można odstraszyć ryby. Całość zalewamy wodą. Zostawiamy na kilka godzin i mamy gotowy zapach. W tym wypadku migdałowy. Kasi chodziło o wanilię. Kasiu, myślę, że wybaczysz, po prostu nie miałem wanilii. Dlatego dodałem zapach migdałków. Też moim zdaniem bardzo atrakcyjny. Atrakcyjniejszy niż wanilia. No, mówiliście na migdały? Jak nie, to może trzeba spróbować. Może będą dobre wyniki. Kończę na dzisiaj te pomysły od Was, tym razem od Kasi Wojtczuk. Na maila dostałem także jeszcze kilka innych takich wręcz rewolucyjnych, rewelacyjnych, ale rewolucyjnych pomysłów, które będę chciał w międzyczasie, dopóki na ryby nie pojadę, Wam tutaj zaprezentować, chociaż niektóre będą musiały być zaprezentowane troszkę później. Ale to wszystko z czasem. Bądźcie cierpliwi. W tym roku w szkole wędkarskiej portalu marfish.pl będzie się działo naprawdę, naprawdę bardzo dużo. Zapraszam do oglądania, zapraszam do podglądania i do podpowiadania mnie, co mogę tutaj pokazać. Podzielcie się swoimi pomysłami. Może coś z tego wyjdzie ciekawego. Może będą lepsze wyniki. Może dzięki temu, że przyślecie mi przepis od siebie, ktoś inny przyśle do siebie, to się wszystko wymiesza i będziemy mieli wszyscy lepsze wyniki, lepsze atrakcje nad wodą. Kasię Wojtczuk serdecznie pozdrawiam i dziękuję za te pomysły. Kasiu, jeśli coś zrobiłem nie tak, jak napisałaś, to proszę o wybaczenie. Uwierz mi, zarówno czosnek, jak i ten tutaj koncentrat migdałowy w zastępstwie wanilii bardzo ładnie pachną. Są super. Do następnego razu. Hej!